Itema bez niczego?
No. Jak bez niczego, kurwa, flesza masz?
Już nie mam. <laughs> Jaki flash? Co za flash? Powiedz mi. Hi guys. How are you today? <laughs> Idzie pomóc.
Jeszcze raka, ale się boję o konto. Nie chcę stracić skina.
Co to za farmienie na tej Ahri?
No Malphite'a.
Co to jest? Ta Ahri się urodziła farmienie.
Mam bez kapy.
O Maciek, widzę, że idziemy do tego samego celu, ja też tam idę.
Koleżkę.
Biedroń, 2, 1, 5.
Wyczajcie.
Maciek. Cześć Maciek.
Po co ty to używasz?
Co
Bo myślałem, że sięgnę te wilki i se skoczę po.
A propos... O kurde, Kuba.
<laughs> Masno.
Wiedzie odcinek.
A nie bierz.
SOP podobno.
RK. Da się uhealować, da się uhealować.
Pokona ośmiobita.
Może je zadałeś, Kęcz.
Ta, czy jakoś tak się nazywa ta postać. Jax?
7-0.
Tak. Ale nafidowany, kurwa.
Oh yeah.
O nie, Kubę biją. Gnębią, gnębią go. A ja tam też wiem.
Procent? Bo teraz daje 25.
Mógłbym użyć umiejętności jakiego... O, ale wywaliłem mi bombę! Nie to. <laughs>
<laughs> No w sumie.
Simulation. Ej no. O, nie trafiło. <laughs> To niezły luks.
Co jest?
Nara.
Ja
Papa. O, poszedł w tym kierunku chyba. O kurde, mnie tu widzę, na mnie było. O kurde. Już nie mam many, nie mogę spamić skillami. O kurde.
Nic. Dawaj, dawaj, w Nautilusa najpierw. Ale no Fraga to już byś mógł zostawić, wiesz?
Ja w C po prostu użyłem, to nie moja wina.
Jak widziałeś, że Maloła jest sam, to mogłeś zostawić.
Nie? Trzeba dobić, bo by uciekł, skurwysyn.
No. Tak myślałem. Szczególnie jak zmarnował Q, nie?
Trzeba zabić, bo by uciekł, skurwysyn.
<laughs> No dawaj tego kraba.
<laughs> O kurde, chciałem warda postawić, a mam tego. <laughs> Soczewę.
Boże, jak łatwo.
Teamwork OP. <laughs> Ale skoczył.
Ninja.
Ale szycha.
Gdzie to kurwa jest?
Co tu się stało?
Skubany. Da place, da place.
<laughs>
Ale damage, ale damage.
Ale fleszyk. <laughs> Myślę, jakby to trafiło teraz.
Pato, pato, pato.
Ja też.
<laughs>
Co, jak mnie zabiło?
Ja pierdolę.
Ej, halo!
To znaczy F.
Ale...
Kurde!
Dobra, spoko.
Monka giga.
Kurwa. I will not die until I die. O kurde, ale uniki.
Co ty robisz?
Monka jest.
Idę ci pomóc, Eo.
Ja spierdalam, bo to jest chuj.
Macie tu piłkę.
Musisz 12-4 zrobić i znowu nie będziesz nic robił.
O, idę, idę, idę. O, ty już kurwa masz, no zostaw no pyska, no Kasper,
Wezmę, wezmę. <laughs>
Ja wezmę, ja.
ty chuju głupi, no.
Spoko.
No nie mogę, ale ty zjebałem, no taki kurwa tępy chuj, że to jest chuj, no.
<laughs> Hello. Haters gonna hate.